Siemka, z tej strony Goodfather. W in-game nazywam się Kenji Nagsahima i pokażę wam serwer Village Role Play, który jest nowym serwerem. Otóż zacznę od pokazania całego miasta, gdzie co się znajduje. Mamy tutaj szeroki wybór opcji, możemy przeszukiwać samochody, GPS zamontować. Aczkolwiek jedziemy. Cała rozgrywka głównie rozgrywa się w Palmino Creek oraz Montrogemi. No, tyle z mojej strony. Jest tu system migaczy, o, właśnie mamy. Na tym to polega. Włącza się za pomocą Q albo E. Tu jak widzimy mamy komisariat policji. Do policji można zatrudniać oczywiście poprzez napisanie podania na forum. Chyba że będzie rekrutacja in-game. Dobra, jedziemy dalej. No, udało się. Tu po lewej widać bar. Jest on przykrywką dla gangu Latynosów. Niestety nie wiem, jak oni się nazywają, ale wiem, że są. No, to tyle o nich. Następnie tu widzimy dzielnicę handlową. Na tej ulicy mamy sklepy odzieżowe, sklepy z bronią, elektroniczne, 24/7. Tutaj mamy także agencję ochrony. Możemy sobie ochronę wykupić, salon aut używanych. Można nawet kupić tutaj auta dwa razy tańsze niż w salonie nowych aut. Oj, co to jest? Hydra. No dobra. Tutaj mamy warsztat mechaniczny, czyli tu mogą wam naprawić wszystkie auta, pojazdy zmechanizowane. No. Co dalej tutaj? Tu mamy stację paliw, parking, bank. Możemy sobie kartę wyrobić.
Tu następnie mamy Urząd Miasta. O, tu prawo jazdy się zdaje i takie tam. No chyba raczej wiecie, o co chodzi. Co dalej? No to teraz ruszamy do drugiego miasteczka. W Montrogemi praktycznie... O, nawet próg zwalniający jest. W Montrogemi można dostać pracę dorywczą, taką jak rozwoziciel pizzy, czy dostawca, czy coś takiego. Tam też jest salon aut, zakład bukmacherski, siedziba rosyjskiej mafii i nie tylko. O, ktoś chodzi mi tu pod nogami. No, to teraz tu właśnie po lewej mamy pizzerię. Tutaj możemy zostać rozwozicielem pizzy. Następnie tu jest Gang Bloods, czy coś takiego. Nie jestem pewien. Ale no, tu możecie zostać gangsterem, czarnuchem czy coś, nie wiem. Nigdy się w to nie bawiłem. Tu kolejną stację benzynową macie. Tu jest właśnie salon aut. Tu nowe auta się kupuje. Tu macie pracę kuriera. Potrzebne jest prawo jazdy kategorii B. Następnie, o, tutaj macie szpital. Co tu jeszcze, co tu jeszcze? Tu jest siedziba rosyjskiej mafii. No. No, z miejsc to by było na tyle. No, niedługo może być także kasyno, ale no zobaczymy jeszcze. Następnie, co wam mogę pokazać? Mogę wam pokazać system przedmiotów, aczkolwiek polega to na tym, że o, na przykład tu macie moją postać, wpisujecie sobie ukośnik E i posiadane przedmioty. Na przykład kupiłem sobie okulary, mogę je założyć, czy też na przykład, nie wiem, latarkę, o, macie, łom, młotek, wszystko możecie sobie kupić, telefon. Bardzo ciekawa opcja. Można przedmioty w okolicy wyszukać jakieś.
Później je podnieść, jeżeli takowe są. Można przeszukać pojazd, bagażnik, schowek, co tylko sobie chcecie. No. To na razie chyba by było na tyle. Jedynie wam pokażę jeszcze, jak wyglądają sklepy, jak co. Może jedziemy do Palminos Rig. Aczkolwiek widzicie, że ja na przykład nie zatrzymuję się na czerwonych światłach, czy nie włączam migaczy. Aczkolwiek no nie włączam tego, bo po prostu śpieszę się i nie będę specjalnie tam czekał, żeby wam pokazywać i przedłużać ten filmik. No. Tu możecie kupić na przykład restaurację, mieć jako swój własny lokal. Sklep odzieżowy. Aha, i to tu się wchodzi po prostu na spację do każdego budynku, nie? I na przykład tu sobie wpisujecie kup i sobie możecie różne ubrania, maski, okulary, nakrycia głowy, wszystko co możecie kupić. Jakieś kapelusze, nie wiadomo co. Sklep elektroniczny. Tu podchodzicie sobie, kup. Kurde, no, kup. No macie telefon, wędka, łom, no i w ogóle śrubokręty. O, co tu jeszcze? 24/7. Tu możecie sobie kupić różnego rodzaju pożywienie, bo jest tu tak zwany system głodu, czyli po prostu im dłużej nie jesz, tym później tracisz życie i po prostu później ci się kręci w głowie i w ogóle. I trzeba jechać wtedy do szpitala i wpisać przy okienku ukośnik apteka 1, 2. To daje nam wyleczenie ze zawrotów głowy, ale pobiera nam to też jakieś pieniądze. Co jeszcze? Jest też system PW, no i takie tam rzeczy, jak to są zawsze na różnych serwerach. No, to by było na tyle. Dzięki. Na razie.